Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. dwudziestego czwartego maj dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jesteśmy w kościele w Korzeniowie. Tu rozpocznie się dekanalne spotkanie młodzieży z dekanatu Pustków Osiedle. Serdecznie witam wszystkich, szczególnie tych, którzy jeszcze nie zdecydowali się albo przestraszyli pogody deszczowej, która w ostatnim czasie tutaj nas nawiedziła. Nie lękajmy się. Kościół czeka, przygotowany, wystrojony e, maryjnym wystrojem. Mamy tutaj, widzimy dekoracje. Kto jeszcze nie był w kościele w Korzeniowie, to krótka taka migawka, jak ten kościół wygląda. Tak. O, proszę zobaczyć. Mamy widok na kościół, na chór, na nawę główną. Jeszcze są tutaj niektóre elementy z Niedzieli Palmowej. Widzimy pamiątki, które tutaj pozostały. I tak pokrótce chciałbym ukazać te miejsca, które są związane z naszym dekanalnym spotkaniem młodzieży. Tu przed kościołem widzimy w pobliżu kościoła cmentarz z czasów szwedzkich. Jest tu może sto metrów od kościoła. Tam widzimy takie biało-czerwone słupki, które wyznaczają to miejsce, gdzie zginęły matki z dziećmi. Już tutaj namierzam. Tak, o, tam w głębi, za tym ogrodzeniem. To tutaj kto przybędzie, to będzie mógł sobie zobaczyć. To miejsce jest upamiętnione obeliskiem, który informuje nas o tym wydarzeniu, które tu w czasach najazdu szwedzkiego się dokonało. Jesteśmy przy krzyżu.
misyjnym, który tutaj przed kościołem w parafii jest. I tak widzimy, wygląda wieża kościoła w Korzeniowie. Tutaj e, przez parę metrów będę szedł, a my słuchajmy, jak was zapraszają ptaszki, które pięknie śpiewają e, tutaj w otaczającym nas lesie. Kościół parafialny jest pod wezwaniem świętej Anny. Tu widzimy dekoracje. Tutaj najczęściej kończy się procesja Bożego Ciała. I tu jest ostatni z ołtarzy. Jeszcze tutaj widnieje napis, ponieważ nawiązuje do Ducha Świętego. O, mamy tę e, planszę, która tu na ten temat mówi. Jest jeszcze z, ze Światowego Dnia Młodzieży e, plansza informująca o tych e, wydarzeniach, które są związane właśnie z tymi. Są daty i miejscowości, gdzie te Światowe Dni Młodzieży się odbywały. Tutaj e, mamy dwa tysiące szesnasty Kraków. E, osobny filmik będzie pokazywał to miejsce, gdzie byli tutaj e, e, młodzi z Czech, uczestnicząc w przygotowaniu do tego spotkania. Tu widzimy dęby, które są przygotowane na wymianę krzyży. Piękne dęby, ale muszą wyschnąć, żeby je dopiero wziąć na użytek. Teraz otoczenie najbliższe, wszystko jest na miejscu, co jest planowane na spotkanie dekanalne młodzieży. Parę metrów schodzimy w stronę, drogą w stronę cmentarza i po lewej stronie tutaj zobaczymy figurę Matki Bożej Królowej. I tu co roku te spotkania się koncentrują na czas spotkania integracyjnego, tak to nazwijmy. O, mamy tutaj widok na, na to otoczenie. Tego roku wyjątkowo wychodzimy trochę w teren, jakieś pięćset metrów stąd tą drogą do lasu, gdzie jest krzyż jubileuszowy upamiętniający dwudziestopięciolecie parafii i tam jest droga krzyżowa, którą pierwszy raz odprawiliśmy, poświęcona wtedy została, gdy gościliśmy młodzież z Czech. I to jest takie upamiętnienie pobytu młodzieży z zagranicy. U nas gościli z Czech młodzi na Światowe Dni Młodzieży. Natomiast gdy chodzi o figurę Matki Bożej, kochani, no cieszę się, że te, ta pogoda zmieniła się już dzisiaj od rana, w piątek, dwudziestego czwartego maj, jest już bez deszczu, już i chmurki zaczynają się jakoś tak przesuwać, coraz jaśniej się robi na świecie. Tu widzimy tą figurę, e, zbliżenie, Matka Boża w koronie, królowa, e, z dzieciątkiem Jezus, na ręku trzyma kulę ziemską, a Pan Jezus błogosławi e, tak e, całemu światu. Natomiast oto pod stopami widzimy węża, szatana, którego Maryja zwycięża. Tak, depcze głowę szatanowi i ten napis, który tutaj widnieje na tej tablicy upamiętniającej powstanie tej figury. Maryjo Królowo, wypraszaj u Boga potrzebne łaski wszystkim nawiedzającym to miejsce Anno Domini, czyli roku pańskiego dwa tysiące siódmego. Tak ten napis głosi. Tu mamy e, kwiaty, które dekorują i one będą tu się rozwijać. Tam są posadzone nowe, rozkwitają dopiero e, przez cały rok, aż do jesieni. Będą tutaj zdobić otoczenie figury Matki Bożej. E, miejmy nadzieję, że e, skoro przestało padać, że jutro również będziemy mieli sprzyjającą pogodę. Tu zwykle kończyliśmy e, ogniskiem, e, przy którym odprawialiśmy apel jasnogórski na zakończenie spotkania i też jest przygotowane tutaj sporo gałęzi, żeby takie ognisko zrobić, ale czy się nam uda, bo jest zamoknięte, spróbujemy. I mniejsze ogniska na pieczenie kiełbaski. Tutaj też są przygotowane gałęzie, żeby takie ogniska rozpalić. No trochę nakryte jest, ale to wszystko nawilgło, namokło. Trochę może przewieje do jutra, jak nie będzie padać. Tu, kochani, widzimy Straż pożarną, o niedaleko stąd. Ja tutaj nagram to e, słowo. E, O i tutaj, tam gdzie jest ten pas czerwony, taki, to jest dom strażaka. Jest tam planowana wersja B, gdyby rzeczywiście padało. Tam mamy salę i tam po mszy świętej, po odprawieniu drogi krzyżowej w kościele, gdy będzie padać, i nabożeństwa majowego, tam właśnie przejdziemy na to spotkanie integracyjne, a kiełbaska może będzie gotowana albo z grilla podana na poczęstunek. Będziemy mogli skorzystać. Wszystkich, szczególnie tych, którzy pierwszy raz tutaj przybywają, jeszcze nie byli w Korzeniowie, zapraszam serdecznie. Jest to miejsce urokliwe, piękne, ciche, jest trawnik. Będą siostry zakonne przewodniczyć w tańcach religijnych, które tutaj pięknie się udają, bo jest na tyle przestrzeni. Żebyście się nie zniechęcali, przybyli tutaj do Korzeniowa już niedługo, jutro, sobota, na godzinę szesnastą na mszę świętą, a potem tak ten program, który już znacie, będzie po kolei realizowany. Przy pogodzie idziemy do lasu. Droga jest dostępna, niedaleko, pięćset metrów od kościoła. Tam by droga krzyżowa była właśnie gdzie Czesi byli, gdzie razem wspólnie odprawialiśmy drogę krzyżową, gdzie ta droga krzyżowa została i jest pamiątką Światowych Dni Młodzieży, do których ciągle nawiązujemy przy każdym spotkaniu dekanalnym. Posłuchajmy jeszcze zaproszenia ptaszków, które pięknie śpiewają. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.